Z dużym prawdopodobieństwem istnieje taka szansa według badań, że oglądasz ten materiał w toalecie. Podobno niektórzy tak robią. I dziś chciałbym rozstrzygnąć sprawę toalety po raz ostatni. Zrobić takie wielkie podsumowanie toalety. Dlaczego? Ano dlatego, że bardzo często tak jest, że na pytanie where's the toilet rzekomo ludzie mieliby tego pytania nie zrozumieć, albo wyśmiać, albo Amerykanin mógłby sobie pomyśleć, że pytasz go bezpośrednio o sedes. Może chcesz kupić sedes? A w ogóle to w Kanadzie tak nie mówią. No więc dzisiaj sobie tę kwestię postaramy rozstrzygnąć. Tak więc zacznijmy od pierwszego słowa toilet, które jest bardzo bliźniaczo podobne do naszego słowa toaleta, więc i łatwe do skojarzenia. I faktycznie przyjdzie Amerykanin i powie, no u nas to się tak nie mówi. U nas nie pytają się o toilet. Jak przyjdziesz i powiesz toilet, where is the toilet? To dla nich to pytanie będzie takie zabawne, tak jakby przyjść do nas, do Polaków i ktoś by się zapytał, gdzie jest kibelek? No zabawne? Pewnie tak. Pewnie nam się buzia uśmiechnie. Ale czy niezrozumiałe albo jakoś strasznie nieeleganckie? No nie, tym bardziej, że mamy świadomość, że osoba, która nas pyta, nie jest Polakiem, jest obcokrajowcem i działa to też na odwrót. Dlatego ja Ci gwarantuję, że jeżeli podejdziesz do jakiegokolwiek Amerykanina i zapytasz go najbardziej twardo jak to możliwe, where is the toilet? To on nie wskaże Ci na przykład składziku na miotły. Prawdopodobnie też nie wyśle Cię na pocztę. Tylko będzie wiedzieć, że Ty chcesz za jakąś potrzebą fizjologiczną i szukasz właśnie toalety. Owszem, jeżeli chcesz mieszkać w Stanach Zjednoczonych i brzmieć jak native speaker amerykański, to prawdopodobnie lepszym słowem będzie słowo restroom. Taki rest, jakby odpoczynek, można sobie tam iść odpocząć. I faktycznie Amerykanie raczej będą tego słowa używać, restroom. Ale to nie zmienia faktu, że jeżeli powiesz to słowo toilet, to oni nie zrozumieją. Zrozumieją to. No i tu przyjdzie Kanadyjczyk, powie, a u nas to się bardziej mówi washroom, czyli taki pokój mycia, washroom. Ma to sens? No oczywiście, że ma. Warto znać to słowo. Jadąc na przykład do Kanady, ktoś będzie takiego słowa używał, ale to jest sytuacja, która będzie miała wiele takich bliźniaczych sytuacji, gdzie znamy jakieś jedno powszechne słowo, a okazuje się, że w jakiejś części świata anglojęzycznej używają innego słowa. I być może nawet znasz takie przykłady, że jadąc do Australii na pewne rzeczy powiedzą inaczej, mimo tego, że używają języka angielskiego. Co znów nie zmienia faktu, że nie zrozumieją tego słowa, którego ty akurat się nauczyłeś czy nauczyłaś. I właśnie tak samo jest z kwestią toilet. Więc nie dajmy się zwariować, że ktoś powie we don't use this word in the USA. Toilet? You joking, right? No, nie będzie czegoś takiego. Ktoś może też używać słowa bathroom, ale przecież bathroom to jest łazienka. I u nas też to jest czasem zabawna sytuacja, gdy ktoś pyta, przepraszam, gdzie jest łazienka? Ktoś też mu mógł powiedzieć, no ale co ty chcesz wziąć prysznic? Czy może chcesz wziąć kąpiel w tej łazience? No nie, wiemy, że ta osoba prawdopodobnie szuka toalety, więc nie dajmy się zwariować. Jeżeli przyjdzie do nas ktoś i powie, przepraszam, gdzie jest łazienka? To my się nie zastanawiamy, czy to chodzi mu o jakąś potrzebę fizjologiczną, czy może chęć odświeżenia się. Nie mamy tak, prawda?
Mało tego, przy kontakcie z native speakerami często zetkniemy się z różnymi slangowymi słowami. No tego nie da się uniknąć. U nas to chyba też jakieś takie slangowe mamy. Możesz dać znać w sekcji komentarzy, jak w Twojej części świata, czy w Twojej części Polski mówi się właśnie na to miejsce, do którego sam król chodzi pieszo. Tutaj mam takie trzy bardziej brytyjskie wersje nieoficjalnych, trochę slangowych określeń właśnie na toaletę. Za chwilę Ci o nich opowiem, natomiast jeżeli ten materiał Ci się podobał, to bardzo miłym mi będzie, jeżeli coś po sobie pozostawisz. No i każda forma wsparcia jest mile widziana. Co ja gadam? Na wagę złota. Za oglądanie, lajkowanie, udostępnianie serdecznie Ci dziękuję. No właśnie, wracając do tych słów slangowych, to jedno z takich dość popularnych to słowo loo. Tak ono brzmi jakby loo, jakby ktoś chciał, nie wiem, a może bez skojarzeń. Innym, choć trochę z tego co wiem, archaicznym może być słowo privy. Privy od privacy, tak, czyli privy, takie miejsce prywatności. No, ma to sens. No i jeżeli chcemy być na przykład kibicem piłkarskim, albo takim bywalcem barów, że chcemy iść do takiego miejsca po kilku głębszych, to wtedy warto znać słowo bog. I słowo bog to słowo, które oznacza też bagno. Wiesz, szukasz bagna. Ja tam nie wiem, nie chcę sobie wyobrażać, jak to miejsce może wyglądać po takiej sobotnej imprezie. Tak więc w tym materiale to tyle. Pozdrawiam Cię serdecznie, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!